Siemka, witam wszystkich dzisiaj bardzo serdecznie. Zagramy sobie w FS15. To jest mój mod, który znalazłem na stronie LS World z modem ręki Ursus T360. Udostępnię wam go w opisie lub w komentarzu pod filmikiem. Dzisiaj zajmiemy się żniwami na mapie Bolusiowo V6. Tutaj mam mapę ściągniętą oczywiście z internetu razem z modpackiem. I to są dzisiaj moje już singlowe żniwa, a być może już kolejny odcinek zrobię, jak gram z moim kolegą na multiplayerze, ale dzisiaj niestety gram sam, bo on nie może grać dzisiaj. Zagram sobie dzisiaj sam. Widzicie tutaj, Bizon bardzo mi się podoba, nie ma bardzo dużo funkcji osobistych. Szklapy, otwórz drzwi, też różne tutaj rzeczy. Ja tu będę miał różne modyfikacje, mam dobrą stronkę do ściągania, ten konto, więc mogę wam te modyfikacje udostępnić, jeżeli będziecie chcieli, to tylko pisać w komentarzu pod filmikiem, o jaki mod chodzi i ja tego moda udostępniam. Dobrze, a teraz już zajmijmy się żniwami 2015. Przypomnę też, że to jest mój pierwszy filmik na YouTube. Mam nadzieję, że wypadnie dobrze i będzie kilka subskrypcji i lajków pod tym filmikiem.
Jeśli chodzi o mapę, to mapa na pewno z pewnością najlepsza polska mapa. To jest bez dwóch zdań nawet. Nikt nie powie, że jest lepsza mapa od Bolusiowo V6. Ta praca graficznie mapy Solec wyszła bardzo dobrze i to, że przynajmniej to, że jest obornik V2, wapno i sieczka, to jest 100% najlepszej mapy. Uwierzcie mi. I ta słoma to jest realistyczna, to jest mapa cud. Tylko na tej mapie. No grałem też na innych mapach, bo tak mówiłem mi się ta mapa, no ale nie wracam do niej, bo tamte mapy coś na nim grałem. No nie dorastały do 5 Bolusiowo V6. Grałem w FS-a 13 na Bolusiowo V4, też ta mapa mi się podobała, chociaż ona nie była taka graficznie zrobiona, tak jak tutaj jest V6, no ale mapa była fajna, samo ułożenie mapy było bardzo dobre i mogła się ta mapa podobać. Rekord 0, 5, 5, 5.
No jedziemy moją 60. Już jest. Cicho! Wreszcie się otworzyło. Ta przyczepa jest słaba, bo nie widać, jak leci zboże. To jest minus tego modpaka, no ale trudno mi. Tak, pracę włożoną na fasolec, tyle pracy w to włożyła, to 90% doskonałości.
Dobra, to chyba będzie na tyle, bo nie będę was zanudzał całym koszeniem tutaj tego całego pola. Już odkosiłem kilka pasków. Więc tak, mam nadzieję, że film się spodobał. Moda na razie tego 60 nie będę udostępniał. Wbijajcie na mój kanał. Ja nagrywam także też CS-a Source'a. Będę nagrywał LS-a 15. Więc cześć, do zobaczenia.